Cześć, witam na kanale Thyber. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy grę w Assassin's Creed Origins. Dawno nie nagrywałem odcinków z tej gry. Nagrałem może pierwszy odcinek, ale to jakiś czas temu. Już go widzieliście w sumie niedawno, ale ja miałem troszkę taką przerwę, bo nagrywałem troszkę inne rzeczy. Później miałem przerwę w nagrywaniu, udostępniałem tylko filmy, które miałem nagrane w zapasie, tak? I właśnie też udostępniłem ostatnio pierwszy odcinek gry Assassin's Creed Origins, a już właśnie gdzieś tak mniej więcej po miesięcznej przerwie kontynuuję nagrywanie tego. Więc będę musiał sobie troszeczkę sterowanie przypomnieć na pewno. Czy taka jakby ponowna nauka gry. W sumie i tak dużo nie umiałem, ale wiem, że jest troszeczkę inne sterowanie niż w Syndykat. Też ruszyłem ostatnio ze Star Warsami, The Force Unleashed. Kilka odcinków też nagrałem. Nagrałem teraz ten, też czekam na udostępnianie. Tutaj widzę, że coś przycina. Nie wiem, cały czas mam problemy właśnie z niektórymi grami, że mi przycinają. Coraz więcej, to chyba wina u mnie strasznie słabego sprzętu. Dobra, jesteśmy w miejscowości Siwa. Co my musimy w ogóle zrobić? Dobrze, czyli to są zadania poboczne. Oznaczane wykrzyknikiem. Widzę, że sporo będzie zwiedzenia. No, świat jest spory.
Uderz w kowadło, zadanie poboczne z poziom trzeci. Udajmy się może tam, nie bardzo wiem, czy tam muszę iść właśnie, ale... No, troszeczkę sterowanie mnie tu zawodzi z tego, co widzę. Zobaczmy jeszcze sterowanie tutaj, bo coś jest nie tak na pewno. Rozgrywka. Dźwięk, sterowanie. Altem się wspinam. Interakcja główna, wezwanie wierzchowca to jest Q. Wspinaczka w dół. A biegania nie ma? No cóż, to muszę uniki robić do przodu, co jest dziwne.
When you get a chance, take a look at my table. Some villagers need help.
Zjazd rodzinny, szczury wodne. I tak będę musiał robić troszeczkę tych pobocznych questów, żeby zdobyć piąty poziom, żeby zrobić misję główną. Pierwszego questa, dobra, jest zjazd rodzinny i szczury wodne.
Terrible. Not like him to give up. The freshwater spring in the Amanai cave. I know that cave. Better look into it.
Dobra. Gdzie jest mój cel? Tam jest cel chyba. Nie, tam jest cel. Dobra, chodźmy na wierzchowca.
Whoa.
Dobrze, czyli X-em. A X-u nie widziałem, X-a nie widziałem w sumie, żeby...
Think you're something special, idiot?
Czy dobrze, góra. Tak? Tak, tutaj i tam.
Whoa.
Give me an excuse to cut you up. Any
Halt! Stay there!
Jaki halt? Co to jest? Zabij kapitana, znajdź skarb. Za daleko co prawda pobiegłem, ale mnie to troszeczkę tak zaintrygowało.
You there! Stop!
Jakbym jeszcze tylko wiedział, jak stąd zejść. Dobra. No, słucham cię.
Huh? Who are you? Hey, what? Going to kill you. Hey now.
Pokonany kolejny. Nic przy sobie nie mają. A, jest. Dobra, jest skrzyneczka. Co ciekawe, podczas walki to on biega normalnie, a... Dobra, czyli to jest kolejna dziwna wariacja w tej grze, że mam jakiegoś ptaka tutaj.
Troszeczkę inne jest. W poprzednich grach z tej serii było łatwiej, bo miałem tą wizję asasyna, tak? A teraz mam tylko orła. Więc gra na pewno wygląda inaczej już. Pod tym względem. Prawda, nie mówię, że jest gorzej, tak? Bo...
Hey! Hey, hold on. Hey, hold on. You got you now. Ha! Mine now.
O, to jest chyba ten kapitan, tak? Zobaczymy. Dobra, łuk jest. O! Widzę, sporo ich jest tutaj. Nieźle się dzięki nim wzbogacę. Dobra, co tu mamy?
Rozkazy dla patrolu. Może mi się zdawało, ale widziałem dziwne postaci na szczycie wzgórza Amanai. Na północ od naszego obozowiska, wokoło same grobowce i aż dreszcze chodzą po plecach. Nie mam jednak odwagi wspiąć się na wzgórze i osobiście sprawdzić, czy widziałem ludzi, czy może jakieś boskie stworzenia będące cieniem K, albo jeszcze gorzej, demonicznego ducha. W moim obozie nie ma śmiałka, który by tam poszedł, a groziłem im nawet, że nie dostaną kropli wina przez tydzień. Odrzekli mi, że mogą nie pić choćby i przez miesiąc. Mężny żołnierzu, rozkazuję ci, żebyś poświęcił swą duszę i zdobył dla mnie potrzebne informacje. Niechaj Amon ci towarzyszy. Cheops. Dobra, ciekawe wieści zdobyliśmy tutaj. Ale skarbów nie widzę, więc albo zdobyłem to, co miałem zdobyć. To pytanie, co było tym skarbem? Chyba że tu jest ta skrzyneczka, którą miałem zdobyć. I chyba tak. To jest ta skrzynka. Teraz przynajmniej wiemy, jak wyglądają tutaj skarby.
Ale gdzie ty, chłopie, idziesz? Miałeś na to wejść. Nie taki był plan. To nie tak <laughs> miało wyglądać. Dobra, jesteśmy. Amunicja pełna i otwieramy skrzyneczkę. Dobra, zrobiliśmy to, co trzeba. Teraz możemy zobaczyć, co my mamy dalej. Wyposażenie. To nie, mimo że tutaj maczuga ma większe obrażenia, to ja wolę jednak miecze jednoręczne używać. Jakoś lepiej się czuję w tym temacie. Dobrze, co zrobiliśmy, to tutaj na pierwszym takim zakręcie musimy skręcić w lewo po prostu. To nie to, to nie to, tutaj będzie chyba. Świątynia Amona. Dobra. Myślę, że w tym momencie możemy zakończyć nasz odcinek dzisiejszy. W kolejnym odcinku zwiedzimy tę jaskinię, tą świątynię Amona. Odcinek już trwa 20 minut. Myślę, że wystarczy. Tutaj zrobiliśmy obóz koralowy. Więc na taką rozgrzewkę w świecie Assassin's Creed Origins wystarczy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Do zobaczenia. Cześć.